Cześć Karol.
Cześć.
Nie widziałeś, jak wchodzę, nie?
Nie. <laughs>
Niektórzy z was mogą pamiętać, że byliśmy w Poznaniu bardzo niedawno.
Piekliśmy tam pierwszy raz w życiu własne swoje ciasto. Tak. Na szczęście pod okiem profesjonalistów.
Na pewno ciekawi was, jakie ciasto upiekliśmy. Nasz mazurek był exquisite.
Hmm?
Jakby ktoś go opakował, to napis na nim największy to był taki wielkie gourmet.
No.
Mocne dziesięć na dziesięć. I teraz wy na tego mazurka możecie głosować.
Jep.
Ale gdzie, zapytacie, możecie głosować na tego mazurka?
Ja pędzę z odpowiedzią.
Gdzie?
Na kuchnia lidla kropka p l.
Ale konkretniej opis tego filmu będzie zawierał link do strony, na której można głosować. Tylko właśnie jest jeszcze jedno ale.
Absolutnie, ale z tym się wiąże haczyk.
Kojarzycie na pewno taką personę jak Radosław Kotarski.
Na pewno kojarzycie.
Radosław Kotarski to jest nasz wierny przyjaciel. Karol potwierdzi, potwierdź.
To jest nasz wierny przyjaciel.
To jest super gość.
I on też piekł ciasto.
No, właśnie, tylko że ta pascha...
Paschę. Mhm.
Jasne, że spoko pascha, jak na paschę.
Nie no, oczywiście, że spoko pascha. No jasne, jak na paschę, oczywiście.
Jak na, jak na paschę, wiesz.
Jak na radę.
Ale wiesz, ale jednak nasz Mazurek był lepszy.
Zdecydowanie lepszy.
Więc chodzi o to, że Radosław Kotarski powiedział nam, że on będzie miał więcej głosów na swoją paschę. I to nie jest prawda.
To nie jest prawda.
Prawda jest taka, że my będziemy mieć więcej głosów na naszego Mazurka.
Yep.
I jeśli wy nam pomożecie w tych głosach, to my się odwdzięczymy.
Aha. Aha. Aha.
Jeszcze nie wiem jak, no ale się odwdzięczymy.
Vote for Mazurek. W każdym razie głosujcie na kuchnia lidla kropka p l.
A Karol tymczasem zjadł truskawkę z mąką.
Aha.
Jak?
Chyba.
Nieźle?
Aha.
A ja tak bez mąki?
No, byłaby taka, wiesz, zwykła.
Mdła.
Przesiewanie mąki jest jedną z najistotniejszych rzeczy przy pieczeniu ciasta. Do pieca! Czekamy dwadzieścia minut i jest ready. Wtedy nam lepiej wyszło.